Zapraszam bardzo. Dzień dobry, witam na konferencji klubu Kukiz piętnaście. Dzisiaj, jak Państwo wiecie, od dwunastu dni pod Sejmem jest Miasteczko Wolności, zorganizowane przez grupę Frankowiczów. Dzisiaj zaprosiliśmy tutaj przedstawicieli miasteczka. Chcemy, żeby więcej powiedzieli, co się dzieje w miasteczku, jak wygląda ich aktywność i potem po ich tutaj wystąpieniu kilka słów informacji z klubu Kukiz. Proszę bardzo.
Dziękuję. Nazywam się Halina Rzewuska i jestem współorganizatorem Wolnego Miasta Frank Francisco, miasta wolnego, jak marzymy, żeby była cała Polska, wolnego od nieuczciwości, od nieuczciwości w umowach konsumenckich, których szczególnym rodzajem są umowy kredytów tak zwanych frankowych. Nasze umowy, jesteśmy związani tymi umowami, one funkcjonują, są w obrocie prawnym, mimo że poważne instytucje państwowe znalazły w nich niedozwolone, nieuczciwe zapisy. Zapisy, które świadczą o nierówności podmiotów wobec prawa, nierówności konsumenta w stosunku do poważnego przedsiębiorcy, jakim jest na przykład bank. Wierzymy, rozbiliśmy namioty w tym mieście, bo wierzymy, że w umowach uczciwość będzie, że te nieuczciwe zapisy nie będą nas obowiązywać, bo nie powinny. Tak stwierdził Rzecznik Finansowy, tak stwierdził Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji, przepraszam, odwrotnie powiedziałam. Tak ogłaszają, takie ogłaszają wyroki niezawisłe sądy. Te umowy są nieuczciwe. Wierzymy, że nie, nie będziemy musieli iść wszyscy do sądu, nie sparaliżujemy sądów, a jest nas blisko dwa miliony uwikłanych w te umowy kredytowe, że państwo posłowie też postanowią, żeby umowy były uczciwe, że umowy konsumenckie zawierały wyłącznie uczciwe zapisy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo.
Paweł Jakowicki, ja jestem reprezentantem młodych środowisk okręgu osiemnastego szczególnie, kredytobiorców generalnie rzecz biorąc. Moim zadaniem w miasteczku jest integrowanie i na, nakłanianie do współpracy środowisk złotówkowiczów, frankowiczów, generalnie rzecz biorąc kredytobiorców. Pracujemy ściśle z Kukiz piętnaście, z klubem Pawła Kukiza. Dzięki Pawłowi Kukizowi na, mamy nadzieję zrealizować naszą wizję rozwiązania problemu, który jest prawdziwy i te historie są naturalne. Mamy wśród naszych koleżanek i kolegów przypadki śmiertelne i to jest z naszego punktu widzenia Efekt prawa wadliwego, niesprawiedliwego. My nazywamy to prawo lichwiarskim i mówimy temu jakby według naszych ustaleń ostatnich spotkań, na walnych spotkaniach, stop, zero haraczu, nie zgadzamy się na to. Mamy pełną świadomość tego, że w Niemczech, w Anglii, w zachodniej Europie zupełnie inne standardy w systemie bankowym obowiązują, a ponieważ jesteśmy członkami Unii Europejskiej, świadomymi młodymi ludźmi, ja akurat reprezentuję okręg osiemnasty, jestem aktywistą między innymi Kukiz piętnaście. Wybieramy drogę konstruktywnej akcji, proponujemy konstruktywne rozwiązania. W przypadku pomocy kolegi posła Maciejewskiego składamy ustawę siedem dwa dziewięć, natomiast jest jeszcze kilka, jest jeszcze szereg projektów, które realizujemy. Chcemy prosić, przypomnieć deklarację pana ministra Henryka Kowalczyka z kampanii wyborczej. Wybieramy się do pana Henryka Kowalczyka z konkretną propozycją rozwiązania problemu. Jesteśmy po rozmowach z Związkiem Banków Polskich. Znamy sprawę i wiemy, że wszyscy jesteśmy jakby uwikłani w ten proceder lichwiarski z naszego punktu widzenia i proponujemy kon- konkretne, konstruktywne rozwiązania. To tyle. Nie chcę, żebyście nas postrzegali jako oszołomów w miasteczku nocujących od kilku, kilkunastu dni. Są wśród nas ludzie, którzy jedenaście nocy tutaj spędzili i nie, nie gonimy króliczka, a staramy się złapać go za szyję, jakby rozwiązać problem kredytobiorców, generalnie rzecz biorąc, to podkreślam. Pozdrawiam wszystkich i pamiętajcie, jest szansa konstruktywnej, konstruktywnego rozwiązania tego problemu, między innymi dzięki koledze, koledze z naszego klubu współpracującego Kukiz piętnaście.
Dzień dobry Państwu, Marek Popowicz, organizator tego miasteczka i, i wspaniali ludzie koło mnie, którzy potrafią zrezygnować ze znacznej części własnego życia, żeby zrobić coś pozytywnego, o czym właśnie mówił Paweł. Mówimy w miejscu, w którym jest coś nadzwyczajnego, a będziemy mówić o rzeczach bardzo normalnych. Ktoś złożył obietnicę wyborczą, bo zobaczył, że jest problem w, u wielu rodzin, które dwadzieścia lat, dziesięć lat temu dokładnie zdecydowały o tym, że ich fajne życie będzie się dobrze kręciło i zaufali takiej instytucji finansowej, która sama się nazywała Instytucją Zaufania Publicznego, bankom. Podpisaliśmy nasze umowy i nie wiedzieliśmy, że w środku tej umowy jest nieuczciwość. Nie myśmy ją wymyślili, tylko banki. Banki zresztą same to zauważyły, mają taką piękną białą księgę od strony osiemdziesiątej trzeciej, możecie Państwo dziennikarze i wszyscy, którzy nas oglądają, przeczytać ich własne słowa. Jesteśmy nieuczciwi, wiemy o tym, mamy wielkie ryzyko, jeśli chodzi o reputację. Same to napisały. Mówią, będziemy musieli oddawać pieniądze. One to same napisały. <laughs> Ale żeby przywrócić tą naszą rzecz, o której myśleliśmy dziesięć lat temu, w latach dwa tysiące drugi dwa tysiące jedenasty, musimy się pojawić aż tutaj. Kukiz nas usłyszał, zrozumiał, że trzeba nam pomóc i spełnił obietnicę wyborczą. Pan poseł Andrzejewski pochylił się nad nami i już w kwietniu ustawa trafiła do Sejmu. Trochę zajęło czasu, żeby to trafiło już pod obrady Sejmu. Czekamy, czekaliśmy z niecierpliwością, że na, na tym posiedzeniu Sejmu dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego nasz problem, właściwie problem banków, bo nam tylko to mocno komplikuje życie, zostanie rozwiązany. Odczytaliśmy wczoraj przed Sejmem treść całej ustawy, żeby wszyscy wiedzieli, jak ona jest ważna i jak ona jest prosta. Ta ustawa mówi tak: bank jest nieuczciwy, powinien nam zwrócić pieniądze. Gdyby miał wątpliwości, możemy się spotkać w sądzie, ale w trybie szybkim, bo my naprawdę nie mamy czasu na to. My chcemy normalnie żyć, a nie zajmować się jakimiś problemami, których w ogóle nigdy nie prowokowaliśmy. Ta normalność w tej ustawie jest. Co więcej, my w tej ustawie robimy rzecz, o której powiedział pan prezydent w swojej obietnicy. Jeszcze jej nie spełnił. I on powiedział tak, sprawiedliwym byłoby to, żeby kredyty, które były wadliwie przypisane do waluty obcej, nie drażniły złotowiczów. I w naszej ustawie to dokładnie jest. W wyrokach sądowych, które zapadają w tej chwili w Polsce i w bardzo ważnych instytucjach, które mają orła z koroną i za którym, którym płaci państwo, padły takie stwierdzenia, że jest nieuczciwość, ona jest indywidualnie określana w tych wyrokach sądowych. Trochę się zgubiłem, pierwszy raz mówię tak. <laughs> Ale generalnie rzecz biorąc, generalnie rzecz biorąc, to, co w tej ustawie jest, już jest mocno podkreślane w orzeczeniach sądowych, nawet na poziomie Sądu Najwyższego. Ta ustawa jest najbardziej z normalnych ustaw przywracających wiarę w państwo. I to, co zacząłem mówić, myśmy odczytali tę ustawę wczoraj na ulicy. Zrobiliśmy głosowanie wśród osób, które są zainteresowane i przyszły i jednogłośnie tu razem z <laughs> posłem ziemi koszalińskiej powiedzieliśmy tak, jesteśmy za uczciwością w umowach konsumenckich. I wczoraj zaapelowaliśmy do tego, do parlamentu, do marszałka Kuchcińskiego, żeby nie odwlekał rozstrzygnięcia dla nas najważniejszych rzeczy życiowych i żeby skierował to nawet na dzisiejsze posiedzenie. Okazało się, że nie udało nam się tego wprowadzić. Natomiast mamy obietnicę klubu Kukiz piętnaście, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu, zaraz na początku października klub złoży taki wniosek, żeby to ta nasza ustawa siedemset dwadzieścia dziewięć przywracająca uczciwość trafiła pod pierwsze, do, pod pierwsze czytanie do, do Sejmu i żebyśmy mogli to jeszcze, zakładamy optymistycznie, panie pośle, że najpóźniej do końca tego roku nasza sprawa zostanie w sposób uczciwy rozwiązana. Taki jest plan, takie jest założenie i jesteśmy przekonani, inaczej byśmy tego miasta nie zrobili, że dokładnie tak się stanie. Żeby wszystkie te rodziny, które do mnie przychodzą, z takim półrocznym dzieckiem, Ryszardem, ojciec musi dodatkowo pracować na drugim etacie, żeby spłacić tą nieuczciwą część kredytu, żeby on te pieniądze, które teraz tam zarabia, mógł przeznaczyć na wychowanie tego swojego syna, pierwsze pięćset plus, ale on je sam da dziecku. Jeżeli będzie chciał nadal pracować na tym drugim etacie, to żeby mógł sam decydować o tym, na co te pieniądze przeznaczy, ale nie, tak jak powiedział kolega, na haracz dla banku. Wszystko, co uczciwie zarabiamy, chcemy uczciwie wydawać i chcemy sam decydować o tym, jak nasze życie wygląda. I nie chcielibyśmy, żeby banki zaglądały nam do kieszeni, bo nie muszą. My te nasze uczciwie zawarte umowy będziemy spłacać, bo takie jest nasze zobowiązanie. Wszystko, co uczciwe, podlega zwrotowi i to też jest elementem uczciwym tej ustawy. My mówimy, jesteśmy dłużni, oddamy co sprawiedliwe. I chcielibyśmy, żebyście państwo zagościli u nas w miasteczku, poczuli tę niesamowitą energię, którą tam ludzie przynoszą. Zachęcam posłów, żeby zrobili <laughs> jeden dyżur i spotkali się z ludźmi i, i poznali ich prawdziwe życie. Życie Maxa, dziesięć miesięcy, Roberta, sześć miesięcy. I tych, którzy chcą być uśmiechnięci, bo jak to powtarzam, my jesteśmy pogodnymi ludźmi, proszę nam <laughs> tylko nie przeszkadzać tej pogody ducha yy, gubić. Tyle miałbym do przekazania.
Dziękuję, proszę Państwa. Miasteczko jest i działa, jeszcze będzie. Pamiętajmy o tym, że jest to miasteczko informacyjne. Tutaj prowadzona jest akcja informacyjna. Każdy poseł, dziennikarz może tam przyjść, obywatel, dowiedzieć się, o co walczą obywatele. Mogą więcej się dowiedzieć, mogą się wpisać do księgi gości, mogą razem wypić kawę, porozmawiać. Jest to bardzo pokojowe. Zwracam na to uwagę i pokazuję, że środowisko frankowiczów chce na dzisiaj wykorzystać wszystkie możliwe środki pokojowe przypisane demokracji, a więc możliwości demonstrowania, jednocześnie złożenia projektu ustawy. Proszę Państwa, ta ustawa jest od kwietnia, kiedy nie było jeszcze projektu prezydenckiego, kiedy nie było projektu Platformy Obywatelskiej, która sobie przypomniała po ośmiu latach o problemie frankowiczów. Kukiz piętnaście jest tym klubem, który słucha obywateli realnych problemów, a nie wydumanych, czy też przykrywających naszą rzeczywistość.
Daliśmy czas dla pana marszałka tutaj po ustaleniu z miasteczkiem, że chcemy, aby pan marszałek sam też się na tym pochylił i żeby to nie było na zasadzie nacisku klubu, tylko tego, że pan marszałek naprawdę widzi ten problem. No jak widać, nie wprowadził tego, tego tematu druku siedem dwa dziewięć do pod obrady obecne Sejmu. Dlatego jako klub, tutaj rozmawiałem już z panem wicemarszałkiem Tyszką, na najbliższym posiedzeniu przedłoży propozycję włączenia naszego projektu ustawy pod obrady, bowiem już nie ma czasu. Ile można czekać? Ile można czekać w sprawach y, oczywistych? Y, pamiętajmy o tym, że proszę Państwa, dzisiaj sądy, sądy powszechne y, potwierdzają wyrokami to, co jest w naszej ustawie. I teraz, żeby nie zasypać sądów indywidualnymi wnioskami, żeby nie sparaliżować urzędów, żeby zajmowały się rzeczami naprawdę istotnymi, a nie tutaj się rozdrabniały, chcemy poprzez ustawę uwolnić ludzi, uwolnić ludzi i pozwolić im zacząć spać spokojniej, oddychać, e, przestać jeść środki uspokajające, e, a nawet może odwrócić od próby samobójczej, bo takie są, proszę Państwa, realia. Więcej w miasteczku. Ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do Miasteczka Wolności. Dziękuję bardzo.
Gdyby ktoś miał pytania do nas, zapraszamy, jesteśmy do dyspozycji tu, a za chwilę zobaczycie nas w zupełnie innych ciuchach w miasteczku. Miasteczku wolnym od e, nieuczciwości banków. Miasteczku wolności. Jesteśmy do waszej...
Miasteczku wolnym od agresji.
Czy są jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.